<laughs> Zobaczcie to, parasol. I poszliśmy do Rail Pass Counter, żeby kupić Japan Rail Pass. Maszynę z kurczakami.
Nie wiem, czy one są w takiej formie.
Więc pan podał nasz ramen, tak wygląda, jest w cholerę ostry. Wygląda tym razem z przodu ten shinkansen. Wygląda to naprawdę dobrze. Natomiast co mnie zdziwiło, mówi się o punktualności w Japonii. Nazywam się Andrzej Bardzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Mm. Witamy w kolejnym dniu, w którym przyszedł tajfun. Leje. Mocno leje, a później ma jeszcze bardziej lać i być burze, mia-, mają być burze i silny, porywisty wiatr. Tak wygląda zwykłe, nieturystyczne miasteczko Fukuoka. Idziemy na śniadanie. Europejskiego śniadania w ogóle nie można się spodziewać, ale może coś będzie jakiegoś bardziej normalnego w seven eleven czy w jakimś markecie. Kurwa, trzeba kupić ten. Parasole trzeba kupić, przecież to ten przemokniemy. Wyszliśmy dosłownie, nie wiem, uszliśmy trzydzieści metrów i już jesteśmy cali mokrzy. Mamy co prawda kurtki przeciwdeszczowe, ale te kurtki tutaj to tam powiem wam szczerze, że niewiele dają. Trzeba kupić parasole. I tyle. Leje, ale kupiliśmy parasolki takie przezroczyste, więc jest spoko. Nawet można zdjąć kurtkę. I jedziemy teraz na stację Hakata i spróbujemy kupić Japan Rail Pass, czyli karnet przejazdowy na koleje japońskie, w tym Shinkanseny. Jest on mega drogi, bo kosztuje, z tego co czytałem, pięćdziesiąt tysięcy jenów, także ponad, grubo ponad tysiąc złotych. A cholera jasna, ale wiatr. O, tajfun faktycznie idzie.
Zobaczcie to, parasol. Czekamy na autobus. Parasole nam się wyginają w drugą stronę, jakbyśmy łapali falę. Generalnie jak tak zawieje, no to jest naprawdę silny wiatr. Ten tajfun to jednak nie, nie, nie jest tak lightowo, jak żeśmy myśleli. No tornado to nie jest, ale... Bo po pierwsze tornado nie tutaj, ale wiać dość mocno wieje. Takie mamy parasolki właśnie.
Jutro jak będzie tak padać, to ja idę w klapkach.
No widzieliśmy jakiegoś gościa, który w kroksach za...
No ale tak, ale gdzieś to było, nie wiem, gdzieś to mówi, czy to było w Korei, czy to było na Tajwanie, czy gdzieś tam w innym miejscu, że często chodzą w klapkach i mają buty do biura na przebranie.
szedł.
I tak jest po prostu łatwiej.
A może tak, jak tak leje, no to faktycznie, nie? Faktem jest, że przed sklepami są stojaki na parasolki. Czy tam w sklepie zaraz przy wejściu. Jeżeli ma tam sklep daszek, no to jest przed. Jeżeli ma, nie ma sklep daszka, no to jest w sklepie. Także spoko. Jedziemy autobusem i tutaj jest tak, że wsiada się środkowymi drzwiami, a wysiada się przez pierwsze drzwi. I przy wejściu tymi środkowymi drzwiami należy przyłożyć kartę i wychodząc też należy przyłożyć kartę. Można też wychodząc zapłacić gotówką, ale nie wiem ile. Chyba dwieście dziesięć jenów. Dojechaliśmy na stację Hakata i Martyna powiedziała ciekawostkę, że Hakata to co?
To jest nazwa miasta, które tutaj kiedyś było. I Fukuoka jest połączeniem dwóch miast, tego drugiego nazwy nie pamiętam. Czy też jakby to większe miasto wchłonęło tą Hakatę i stąd ta nazwa została.
Okej. W każdym razie dworzec w Fukuoce nie nazywa się Fukuoka. Jakbyście jechali, tylko musicie jechać na... Jakbyście chcieli przyjechać do Fukuoki, do Hakaty. Tutaj też na dworcu są w razie czego przechowalnie bagażu. Tak one wyglądają. Kosztują między siedemset a tysiąc jenów. A my idziemy kupić Japan Rail Pass. Najdroższy bilet kolejowy chyba, który mi przyszło kupić. Jesteśmy na stacji Hakata I poszliśmy do Rail Pass Counter, żeby kupić Japan Rail Pass. Ten za pięćdziesiąt tysięcy jenów, który jest na siedem dni. To kosztuje gdzieś około tysiąc trzysta czterdzieści złotych, jakoś tak mniej więcej. W każdym razie nie można kupić tak sobie tego Japan Rail Pass, tylko trzeba kupić przez internet na stronie Japan Rail Pass kropka net. I jak to kupicie, to wtedy możecie tutaj wymienić. I nam się całkowicie plany posypały, bo idzie tajfun. Generalnie on już przyszedł, ale nie jest na tyle silny i pociągi na razie dzisiaj kursują do godziny siedemnastej i musimy wszystkie plany nasze zmienić, bo mieliśmy jutro jechać do Nagasaki i z Nagasaki do Hiroszimy, ale jutro są pociągi odwołane. Autobusy też są odwołane. Być może się coś zmieni, ale nie wiadomo. Tak więc od, y, kupujemy Rail Passa na dzisiaj i dzisiaj jedziemy już do Hiroszimy i nie będziemy w ogóle zwiedzać Nagasaki. Szkoda. Eee, pojedziemy tylko i wyłącznie do, do, do pierwszego miejsca zrzucenia bomby atomowej. I później pojedziemy na zamek, który Czarek wynalazł, jest, że jeszcze jest zamek. Mam nadzieję, jeżeli w ogóle coś będzie jeździć. Bo na dzień dzisiejszy to jutro nie jeździ nic. I tyle. Martyna czeka w kolejce, żeby odebrać zarezerwowane pasy. No i tak wygląda generalnie kolejka. No i mam, odebrałem Japan Rail Pass, zwykły na siedem dni za pięćdziesiąt tysięcy jenów. Kiedyś jak yy, oglądałem różne vlogi, ten Japan Rail Pass kosztował trzydzieści pięć tysięcy, ale nie wiem czy od tego roku, czy, czy od kiedy, ale podnieśli właśnie tą cenę na pięćdziesiąt tysięcy. Jest to mega drogie i to tylko mogą zakupić obcokrajowcy, którzy mają tą, tą wizę, tą wklejkę do paszportu z górą Fuji. Bo sprawdzają, to wygląda... O, akurat mam. Tak to wygląda. Jesteśmy na stacji metra Yakuin w Fukuoce i zobaczcie, co Martyna znalazła. Maszynę z kurczakami.
Nie wiem, czy one są w takiej formie, takie do podgrzania w domu.
Tak,
Tak, ale możesz chyba podgrzać też tutaj, wiesz?
No właśnie, bo jest jakaś siatka do pienia, taka termoizolacja.
Nie wiem, ale masz też
Albo możesz podgrzane.
Chyba że one są mrożone.
A nie są podgrzane już? Wydaje mi się, że są podgrzane, ale jestem sam ciekaw, wiesz?
Kurczę.
Dlaczego mamy kupować, jak, jak na razie idziemy do ramenowni?
No to, a wiecie, to, to chyba nie jest kurczak, tylko ryba jednak.
Aha, no dobra, to jest to ryba.
Co mnie zadziwia, to tutaj jak leje, leje non-stop, gorzej niż chyba w Indonezji w porze deszczowej, to mają bardzo dobre odprowadzanie deszczówki. Samochody nie chlapią, nie tak jak u nas. Naprawdę to odprowadzanie deszczówki mega dobre. Weszliśmy do jakiejś ramenowni. To jest pierwsza otwarta ramenownia od... od... no jakoś tak. Na dworcu było jeszcze więcej zamkniętych. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, bo idzie tajfun, czy o co tu chodzi. Generalnie są zamknięte i pisze, że są otwarte generalnie do dwudziestej piątej godziny. Nie wiem, co to znaczy. Może znaczy to do ostatniego klienta. Eee, takie są ceny. My wzięliśmy to pierwsze za siedemset jenów. I generalnie tutaj pan robi i, i siedzi się przy ladzie. I jest anime, bajka jakaś. Więc pan podał nasz ramen, tak wygląda, jest w cholerę ostry. Tutaj z boku mamy do napicia wodę i są szklaneczki, są też pałeczki, ym, łyżki, przyprawa, jak ktoś zamówi łagodny ramen. Ale powiem wam szczerze, że ten, co zamówiliśmy, jest, jest ostry, ale jest dobry. Ostry, ale jest dobry. Jesteśmy na stacji Hakata. Nie szkodzi. I tutaj stoi nasz pociąg Shinkansen, się nazywa Sakura pięćset sześćdziesiąt sześć i on ma tak, słuchajcie, jakbyście chcieli kupić Japan Rail Pass, tam Japan Rail Pass, ma wagony albo rezerwowane, albo nierezerwowane. Pierwsze trzy wagony, tutaj przynajmniej w tym pociągu, są jako wagony nierezerwowane, czyli możecie wejść z tym Japan Rail Pass i usiąść sobie na wolnym miejscu jednym z tych tutaj nierezerwowanych. Natomiast możecie udać się do kasy biletowej bądź do automatu i uzyskać rezerwację tego, e, rezerwację po prostu waszego miejsca. I wtedy macie jakby zarezerwowany konkretny wagon i miejsce. A zobaczmy, jak wygląda Shinkansen z przodu lub z tyłu, w zależności w którą stronę jedzie. Tak, tak, być może to jest właśnie tył, ale tak, to jest tył, bo ma czerwone światła. Ale tak wygląda Shinkansen. No nieważne, czy z przodu, czy z tyłu, w każdym razie z jednego z końców. Tutaj mijamy po drodze Green Car. Green Car to jest tak jakby pierwsza klasa. Jeżeli byśmy chcieli kupić Japan Rail Pass bądź bilet do, na Green Car, no to płacimy dużo, dużo więcej.
I tak zobaczcie, my mamy wagon numer osiem. Please wait a moment now, bo jest sprzątanie. No dobra, chwilę trzeba poczekać. Tu jest właśnie napisane, że to jest wagon dla osób rezerwujących. Tak tutaj wygląda tym razem z przodu ten Shinkansen. Chociaż też tutaj ma czerwone światło, więc w sumie nie wiem. No dobra, w każdym bądź razie jeden, jeden z tych końców. Weszliśmy do wnętrza Shinkansenu Sakura pięćset sześćdziesiąt sześć. Wnętrze są takie stare, ale on ma tutaj kilka toalet. Zobaczcie, tu jest jedna, tu jest druga, tu są dwie. Dobra, zobaczmy. Pokaż. Tu jest tylko pisuar. Okej, dobra.
To jest miasto.
To jest męskie. Idziemy ogarnąć tutaj.
Coś jest w środku.
Nie, jest wolne.
To nie jest.
Tu. Tylko źle naciskałem. Tu mamy normalny kibelek, ale chyba bez udogodnień. Przewijak. Zlew. Mamy na butelki i kosz na śmieci. Norm- Fajne jest to, że jest zlew na zewnątrz. Zobaczcie. Można normalnie umyć ręce na przykład przed, przed yy, zjedzeniem kanapki. A jak wyglądają siedzenia? Yy, są bardzo szerokie. Mają tutaj na... Było gdzieś tutaj na kubek. O, jest na kubeczek. Mamy otwierany stoliczek. Natomiast widać, że jest to stare. Nie jest nowe, jest to stare. Natomiast powiem wam szczerze, że całkiem fajnie. Wygląda to naprawdę dobrze. Natomiast co mnie zdziwiło, mówi się o punktualności w Japonii, że wszystko odjeżdża co do minuty. No to nasz pociąg miał odjechać o siedemnastej dwadzieścia trzy. Jest siedemnasta dwadzieścia dziewięć i nadal stoimy. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest ten tajfun. Nie mam zielonego pojęcia, ale stoimy. No właśnie. I to jest aż dziwne.
O, a tutaj Zuza ma, możecie zobaczyć. To jest Japan Rail Pass. A to jest ticket na, bilet na potwierdzenie rezerwacji miejsca. I macie tutaj
繰り返しのご案内となります。この列車は発車が遅れております。じゅうしちじにじゅうさんぷん発、さくらごひゃくろくじゅうろく号、新大阪行きです。
jest jakiś komunikat. Tutaj macie wagon ósmy, miejsce trzy A.
現 在も信号待ちを行っております。信号が変わり次第の発車となります。
Po wielu perypetiach i opóźnieniu ponad dwugodzinnym i czterdzieści, ponad dwie godziny czterdzieści minut dotarliśmy do Hiroszimy. Do hotelu mamy dotrzeć takim środkiem transportu, który się nazywa streetcar. Tramwaj, po prostu tramwaj. To zwykły tramwaj. Chyba żaden streetcar, no tramwaj. Po kiego grzyba nazwali to streetcar, to ja nie wiem. W każdym razie to jest tramwaj. Tramwaj w środku wygląda tak. Kiedy wsiadamy, przykładamy kartę do czytnika. Możemy z tej samej karty Nimoka skorzystać. I kiedy wysiadamy, to przykładamy do takiego innego czytnika, który jest na górze.
した 際には、一旦停車 した後に動き出しますので。
Tego żółtego tutaj. Tak wygląda generalnie procedura w tramwaju w Hiroszimie. Możemy wsiąść i wysiąść dowolnymi drzwiami. My kończymy dzisiejszy dzień, jedziemy do hotelu. Dzień był pełen wrażeń,
電車が動きます。おつかまりください。
takich mało pozytywnych. No chociaż dotarliśmy do tej Hiroszimy.
ただいま線路を工事しております。
No ale zobaczymy jutro.
電車が 発車しますと少々揺れます。
Może będzie lepszy dzień.
あ らかじめご了承お願いいたします。
Ostatni pociąg.
No, to był ostatni pociąg.
Uciekliśmy przed tajfunem.
No, uciekliśmy. To pa.